Opa! Starość nie radość. Cześć! E, dzisiaj pokażę Wam kosiarkę spalinową, rotacyjną vari Adela Pro. Pro już nieźle brzmi. Jak Pro, to musi być dobra. E, tak, kosiarkę posiadam od zeszłego sezonu. No, czyli koszę nią już... Nieważne ile koszę, no mam ją już ponad, ponad rok. I tak, wyposażona jest w silnik Hondy G C V dwieście bądź też G C V X dwieście. Jest to naprawdę solidna, solidna jednostka, nie ma z nią problemu z, nie ma w niej problemu z odpalaniem. Sama kosiarka spisuje się dobrze. No wiadomo, nikt nie będzie nią kosił sobie trawnika przydomowego, ale do koszenia już nieużytków, jakichś łąk, może małych samosiejek, na nierównościach, na lekkich górkach, pagórkach, bądź też na prostych powierzchniach. Spisuje się naprawdę dobrze. Tutaj ten materiał, który Wam kręciłem, to jest około dziewięćset metrów kwadratowych. To jest ile? dziewięć arów? dziesięć na dziesięć, sto, tak, to jest dziewięć arów. No, czyli przyjmijmy, że dziesięć arów wykosiłem z przestawianiem, z przestawianiem statywu, jeszcze tam z chwilami takiej przerwy. Wykosiłem w czterdzieści minut na w miarę, na pofałdowanej, ale w miarę prostej po, powierzchni. Więc uważam, że to jest całkiem ok. Nie, nie wyobrażam sobie, e, znaczy wyobrażam sobie, więc wiem, że załóżmy kosą spalinową potrwałoby to, ja wiem, ze trzykrotnie dłużej, na pewno. I to tak delikatnie licząc, więc sprawdza się na takich nieużytkach, łąkach, sprawdza się. Wiadomo, można byłoby e, skosić to traktorkiem, bądź też e, traktorem, ale często są gdzieś tam koszę po takich działkach, gdzie nie ma za dużo może miejsca, albo jest tak krzywo, że, że część koszę tym, część koszę e, kosą. No to jest bardziej do takich, może nie trudnych, ale zagmatwanych terenów e, takie urządze- urządzenie. Na co trzeba zwrócić uwagę? No wiadomo, lejemy e, paliwo e, czyste, to jest czterosów, czyste, czyste, czyli bez mieszanki. Sprawdzamy olej, podstawa. I raz na jakiś czas, jeżeli używamy tego, e, sprawdzamy tutaj mocowanie, mocowanie noży, bo raz na jakiś czas potrafią się poluźnić. Jeszcze nigdy żadnego nie zgubiłem, ale Ale ze dwa albo trzy razy któryś nóż był po prostu luźny. I tak, z mojego, co tu jeszcze doświadczenia z tą kosiarką, no sprawdza się ok. No, ja za nią za-, zapłaciłem bodajże sześć tysięcy pięćset złotych, czyli w przeliczeniu na dolary około tysiąca dolarów, plus minus, raczej taki minus. sześć, chyba sześć tysięcy pięćset bądź sześć tysięcy siedemset. Czy drugi raz bym kupił? Nie wiem, no na siebie zarobiła. Na siebie zarobiła, więc jest bardzo możliwe, że tak. <laughs> Żadnych przygód z nią nie miałem. Skrzynia, znaczy napęd, skrzynia, no bo skrzynia jest cztero, czterostopniowa. W sumie to pięcio albo nawet sześcio, zależy jak liczyć. Dobra, ma, <laughs> poważnie, ma cztery biegi w przód i jeden bieg wsteczny, no oraz neutralny luz. Więc w sumie to sześć przełożeń. I tak, w napędzie na w kołach jest dyferencjał, więc śmiało można prawo, lewo manewrować. No w sumie nasza praca na tym polega, aby uruchomić, uruchomić ten bęben i później już tylko do, wy-, wybrać interesujący nas bieg i, no i manewrować tym urządzonkiem. Jeżeli jest tak naprawdę w miarę gładka powierzchnia, ten teren nie jest taki jak tutaj, bardzo pofałdowany, gdzieś tam porozjeżdżany ciężarówkami, czy, czy yy, bądź też koparką, no to, no to no troszeczkę trzeba się namanewrować, ale tak po płaskim to idzie naprawdę fajnie, więc nadaje się i do mniejszej trawy, i do większej. Yy, jeżeli jest, no i nawet takie jakieś chaszcze zarośla, nie wiem, mm, znaczy nie wiem, no wiem, jeżyny i takie inne sprawy, yy, to też można śmiało kosić, wtedy już załóżmy daję sobie pierwszy bieg i nie jadę na wprost, tylko robię taki manewr lewo, prawo, to wtedy robię taki większy jakby pokos. Także wszystko do, wszystko do, wszystko do skoszenia. No i też jest fajne, bo dosyć yy, ta osłona, która jest pod spodem, yy, w sumie tę tą trawę, która w naszą stronę wylatuje, fajnie zbiera, bo, no bo kosiłem te, załóżmy pół godziny. No i co, nogi czyste, ja, ja czysty, więc można się mało pobrudzić przy pracy tą maszyną. Nie, no jest tu jakiś uchwyt, no takie pierdoły, no co wam będę już opowiadał, no po prostu sprawdza się.
Kiedyś brat miał też rotacyjną firmy, firmy D A C, Dakro, chyba Dakro to było. Coś, coś na pewno na D. Tak, najwyżej w, wpiszę przy montażu, jak tamta się nazywała, chyba, chyba Dakro to było, czeska, czeska produkcja. Też się sprawdzała, ale bardzo często się psuła, szczególnie, szczególnie napęd. Nie wiem, coś tam. Tu, by, tu jest jakoś to już chyba lepiej rozwiązane, bo mówię, no przez rok czasu, ponad rok czasu yy, nie miałem żadnych z nią przygód. Kosi, kosi, jedzie, jedzie. Yy, wiadomo, napęd jest taki, że no ciągnie, naprawdę ciągnie, czy pod górkę, czy po jakiejś, znaczy po skarpie tak, jeżeli jesteśmy ustawieni wzdłuż skarpy, to ciężko kosić, już lepiej kosić dół, góra, dół, góra. Trzeba się trochę namanewrować, no ale, ale jakoś to idzie, no nie. No i dobra, moja ocena po roku yy, jest ok. Nie wiem, w jakiej skali to mierzyć. Od zera do pięciu? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. No mówię, na siebie zarobiła, no to spoko. Gdybym miał sobie kupić tak e, tylko prywa- do prywatnego użytku, nie wiem. <laughs> Nie wiem, czy nie wolałbym. Nie wiem. Powiem wam szczerze, że nie wiem. No ja mam taki teren, że w sumie mógłbym równie dobrze zainwestować w jakiś traktorek. Bardziej to kupowałem po prostu pod kątem, pod kątem mojej pracy. No to jakoś się sprawdza. No, bo w sumie to tak głupio to oceniam, bo tak, jakoś się sprawdza. Nie miałem z tym urządzeniem żadnej awarii, a mówię, że nie wiem jaka ocena, no nie wiem. Sprawdza się, dobrze mi służy, a ja, a ja nie wiem jak to, jak to ocenić. cztery i pół na pięć, jeżeli chodzi o taką rotacyjną, bardzo dobra. No to można by śmiało powiedzieć cztery i pół na pięć. Co do napędu jeszcze właśnie. Napęd sprawdza się dobrze. Wiadomo, nie jest, znaczy jest silny. Jeżeli chodzi o ciągnięcie samego, samej kosiarki, no to daje sobie radę. Czy to po płaskim, czy pod jakieś tam nachylenie, pod górkę, e, daje radę. Wiadomo, jeżeli przytrzymamy ją, to nawet na czwartym biegu po prostu yy, zatrzy-, przepraszam. Jeżeli ją twardo złapiemy i będziemy yy, oporować do jej kierunku jazdy, no to, to ją zatrzymamy. To nie jest tak, że ona będzie nas... Przewrócimy się, będziemy trzymali ją i ona będzie nas, nas, <laughs> nas ciągła. Nie, tak, tak to nie działa. Yy, Jedynka jest powolna, to już naprawdę do takich ciężkich terenów, a tak jak tutaj widzieliście te nagrania ode mnie, to na czwartym biegu, no wiadomo, mówię, no nikt tym trawnika przydomowego nie będzie sobie kosił, ale jeżeli przejedziemy stosunkowo wolno, Nie będziemy zasuwać na czwórce, tylko na jedynce, to naprawdę to jest dobrze wykoszone, naprawdę dobrze. Więc co? No, yy, nikogo nie namawiam, bo nikt mi za to nie płaci. Ja jestem zadowolony. No i w sumie tyle. Tylko ciężko u mnie z tą oceną. Nie wiem, no jestem zadowolony, ale... Ale. No ale w sumie no nie powinno być żadnego ale. Może bardziej do taka by mi się przydała kosiarka do większych nierówności. Przydałaby mi się taka, której jeszcze nie widziałem. Taka, która by wykosiła jakieś zakamarki, które są bardzo nierówne, która zastąpiłaby mi kosę spalinową, ale która kosiłaby szybciej i, i na każdych nierównościach. No nie wiem, czy taką znajdę kiedykolwiek. Ale nie, jest naprawdę ok. Co jest? O, jest mój mały obserwator. Pomachaj tam. Kończymy ten odcinek. Pa, pa! Pa, pa! Całusy sto dwa. Buzi tacie. No. Całusy. O, ale kosiara, co?
Tak, taty.
Fajna kosiara?
Ta.
O, ale ma duży silnik, co?
Ta.
O, ale uważaj, bo tam może być gorąco, wiesz? Aj, tu jest gorąco. Aj! Aj! A. Dmuchaj! Dmuchaj, ale gorące! O, dziękuję. Także <laughs> agencik mówi, że... Agencik Maksymilian mówi, że jest ok, więc jest ok. Nie, naprawdę, solidna konstrukcja, dobrze wykonana, no nie ma się do czego doczepić. cztery i pół na pięć? Nie wiem. Piątkę to nie wiem, czy przy, przy czym musiałbym dać. Jest ok. Trzymajcie się i cześć. Pa, pa!
Pa, pa.
Hmm. <laughs> Zobacz.
Wytrze ci buzię?
Mhm.
Chodź. <laughs> Dalej, ale dalej brudny jesteś.
Uciekam, uciekam!
Czekaj, tata musi tu nagrać.
Uciekam!